No witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Dzisiaj wazon. Wazon w roli głównej. Jak fajnie, niedrogo i po prostu super ekstra z naturalnych materiałów zrobić wazon na pomnik. Więc chcę Wam pokazać prosty, najprostszy w świecie wazon e, z wrzosem. Z wrzosem i z takich naturalnych materiałów jak rozchodniki, e, trawy, trochę jakieś jodełki, tujki. Także mam tutaj taką e, wielką gałąź tui. Mam jeszcze takie różne gałązki jak e, oczywiście tutaj ta... Jezu, wiecznie w euforii zapominam tych nazw. E, no, oczywiście mi się zaraz przypomni, jak nie będzie trzeba. Jak to zawsze ja. Więc kochani, yy, ja chcę Wam pokazać tutaj fajny wazon. Najprostsze na świecie, co robimy z tym wrzosem, wkładamy go bez doniczki do wazonu. No bo on idealnie tu wchodzi. I tak naprawdę, o, to jest cały wasz wazon. To jest najłatwiejsze, co można zrobić. Więc taki wazon pokażę Wam, jak udekorować jeszcze fajnie. Więc tutaj macie floret. Już znacie wszyscy floret, wszyscy wiedzą, jak floret wygląda, jak się prezentuje, jak można różne rzeczy z nim robić. Więc taki floret jest najprostszą alternatywą dla tego, żeby fajną kompozycję zrobić na pomniku. Więc tak, floret ma za długą rączkę, ma dziurkę tu z przodu i z tyłu. I tutaj dwie dziurki nam starczą do naszej kompozycji, więc nadmiar tej rączki odcinam, żeby mi nie wystawała spod mojego wazonu. O, widzicie, łatwo się odcina obcinaczkami do drutu albo do jakiegoś plastiku. I kochani, ja sobie właśnie, i ten wrzos jest wtedy fajnie obciążony i fajnie mi tutaj ta kompozycja będzie też się tu tworzyła. Więc chcę Wam pokazać oczywiście, jak to zamontować. Najprostszy w świecie sposób to jest po prostu drucik. Przeplatamy drucik e, przez nasze dwie dziureczki. Pyk. O, robię sobie tutaj taką pętelkę i już sobie haczyk zrobię taki, żebym mogła ten mój floret sobie zakręcić w koło mojego wazonu. I druga ta, taki sam sposób. Tak samo przez tą dziurkę, bo klejenie tu myślę, że nie ma sensu, chociaż można by było się pokusić o poklejenie wazon do floretu, ale tu raczej to nie będzie trzymać, ponieważ to jest z wodą. Więc kochani, zobaczcie, ja tutaj sobie na dole przykręcam te moje druciki do tego wazonu. Widzicie to? Proste?
Troszkę nam się tutaj wrzos może zdeformować, ale nie przejmujmy się. Mam zakręcone tutaj już floret do wazonu. Nie przejmujcie się, bo ładnie można go rozłożyć, można go troszkę nawet przyciąć, żeby nie był taki zgnieciony, ale ja tutaj go rozczapiżę moimi różnymi gałązkami. Właśnie, gałązki świerku, tui. Zobaczcie, jakie mam tutaj gałęzie, gdzie jest mój sekator. O. Więc tymi gałęziami tutaj będę sobie fajnie dekorować mój wrzos. Tylko pamiętajcie, żeby nie zagłuszyć całej tej harmonii tego wrzosu. Ja tutaj zaraz Wam pokażę zbliżenie, jak to wszystko robię. Więc tutaj mój wrzos sobie teraz będę dekorować. Mogę sobie, zobaczcie, i góra, i dół zrobić przez te moje, mój floret i przez wrzos mogę przetykać różne roślinki, żeby sobie zrobić też wazon taki spływający. Oczywiście ja zrobiłam z zielonym wrzosem, ale Wy możecie różne kolory wrzosów sobie do tego e, oczywiście wazonu włożyć i zrobić fajną kompozycję. Zobaczcie, proste, prosta. E, do góry oczywiście też. Czyścimy wszystkie końcówki, tak? I zobaczcie, tutaj powstaje nam piękny wazon. Ja tu akurat zrobię w tych zieleniach, fajnie będzie się tutaj, myślę, że prezentował. Tujka jest wszechobecna wszędzie, więc dacie radę sobie takiej tujki pozyskać. E, oczywiście ja też dodaję inne gałęzie, jak właśnie e, czy jodła, czy e, jakieś właśnie gałązki e, różnych roślinek, które mi rosną e, w domu, w ogrodzie. I małymi gałązkami sobie też poprzez tego mojego wrzosa tutaj udekoruję. Damy tutaj jeszcze gałązkę. Widzicie to? I teraz delikatnie sobie w koło też moje tujki do floretu powbijam, żeby zakryć mój floret z tyłu. Z igiełek też oczyszczamy. Kochani, zobaczcie. I tutaj już mi się tworzy piękna kompozycja z zielonych roślin. Wszędzie małymi gałązkami wypełniam mój floret, żeby go nie było widać.
O, i teraz dojdzie moja irga. O, właśnie, irga. Tak, to jest irga. <laughs> Wiecie, jak ja mam, że ja po prostu jak tworzę coś, to ja w euforii tworzenia gdzieś tam zapominam różnych nazw. Nie to, że ja ich po prostu nie znam, tylko nie, nie, nie wszystko naraz moja głowa przyswaja. I tak właśnie wychodzi, że nie pamiętam. Wychodzi na to, że jestem głupia. <laughs> Tak to jest. <laughs> Niestety z artystami, że nie są tak wszech. O, widzicie? I teraz te gałązki sobie mogę gdzieś tutaj fajnie przeplatać. Tą irgę, ona fajnie się też zasusza. E, poprzez ten mój e, też wrzos gdzieś tutaj sobie przeplotę. Mm. Widzicie, super wygląda. I tu koło, ku dołowi, jak chcemy, żeby taki wazon był ku góra, dół, żeby ładnie też nam spływał. Możemy sobie tą irgę właśnie tutaj powtykać. Oczywiście teraz najfajniejsza zabawa będzie z dodatkami. Zobaczcie, ja sobie nawet taką strzelistość tutaj zrobię. O, a niech ma mój wazon strzelistość. Tą irgę gdzieś tam wrzucę. Jeszcze tutaj dorzucę. Także z różnych roślinek powstała już taka baza. Widzicie to? I teraz e, tą bazę uzupełniam moimi różnymi e, dodatkami pod tytułem rozchodnik, trawki jakieś, tak? Także to są takie naj, najprostsze rzeczy, które chcę Wam pokazać. Już nie wydziwiam tutaj z jakimiś, wiecie, kupnymi, egzotycznymi, suszonymi dodatkami, bo takich jest mnóstwo. Tylko takie, które możecie zerwać sobie z ogrodu, tak? Czy suszone hortensje, czy właśnie... O, tutaj nawet mam jakąś fajną suszoną hortensję, można sobie ją wetknąć. Ona na zewnątrz też fajnie będzie na Wszystkich Świętych na wyglądać, nic się z nią nie będzie działo, a e, ważne jest też, jak zadajecie mi w komentarzach pytanie, że, że jak, jak późno, jak, jak, e, w jakim czasie robić te kompozycje. Słuchajcie, im później zrobicie, tym fajniej, ale możecie dużo wcześniej zrobić i te kompozycje trzymać gdzieś w garażu, gdzieś w pomieszczeniu takim ciemnym i chłodnym. I te kompozycje Wam długo, długo będą jeszcze leżały, zanim e, zaniesiecie na, na Wasze groby. Więc też takie pytania mam. Kochani, e, nie bójcie się robić wcześniej, po prostu zanieść gdzieś do garażu, nawet na balkon, na taras położyć, można przykryć jakąś folią, żeby nie mokło. I to się nic na zewnątrz nie stanie, może sobie być, ale to żeby nie na słońcu, bo wiadomo, słońce powoduje to, że i na deszczu, że to blaknie, że to się robią takie, wiecie, brzydkie te rzeczy, a y, dużo wcześniej sobie zróbcie i przetrzymajcie sobie właśnie w tych różnych pomieszczeniach, które gdzieś tam może macie.
Ja trzymam dosłownie w stodole prawie wszystko, bo stodoła jest ciemna, sucha. Yy, teraz jest mało sucha, bo akurat przecieka, ale yy, ogólnie jest latem, czy, czy teraz to też trzymam. Też trzymam wszystkie rzeczy w stodole, bo nie mam gdzie. I jest okej, nic się tam nie dzieje i trochę cieknie, ale to nie, nie przeszkadza, tak? Zobaczcie, zwykły rozchodnik, kilka trawek i robi robotę. O, mam nawet takie suszone, oczywiście można sobie takimi suszonymi gdzieś zabajerzyć i zrobić fajne takie, widzicie, kolorowe dekoracje. Oczywiście jak można sobie też kupić różne dekoracje, ty właśnie takie są sprzedawane, takie różne, wiecie, egzotyczne rośliny, suszone takie, wiecie. No, protee są suszone, jakieś takie właśnie suszone owoce, a ja mam szyszki, o. A ja mam szyszki i je użyję, widzicie? I na drucik po prostu szyszkę sobie biorę. I na drucikach sobie szyszki, szyszki tutaj robię po prostu pętelkę, tak, zakręcam i te szyszki również sobie tutaj wbijam w mój, w mój wazon. Zobaczcie, czy tu dużo trzeba? Ja uważam, że naprawdę tylko chęci, nawet jak ktoś nie ma ogrodu, pochodzić, pospacerować i to jest cała filozofia tego, żeby zrobić jakiś ładny wazon, kupić znicz i to, co nie trzeba tak naprawdę wiele na ten grób, bo wiadomo, nie wszystkich stać na to, żeby kupić na, no, na emeryturze. To ja na przykład nie wiem, co ja będę na emeryturze z czego żyła, bo z tych naszych działalności gospodarczych to się nie wiem, czy coś w, na emeryturze wyżyje. Ale zobaczcie, tak? Piękna kompozycja już jest do wazonu. Kilka szyszek, kilka jakichś tam suszonych trawek. Jeden wrzos wystarczy tylko kupić. I to jest cała filozofia naszego wazoniku. Już Wam zaraz pokażę całość. Zobaczcie. No i co wy myślicie o tym? Zwykły wazon, zwykły wkład. Zobaczcie, z każdej strony fajnie wygląda. Jeszcze oczywiście tutaj gdzieś jak floret widać, to sobie e, floret mogę. I nic się nie rusza, nic się nie wywali. Naprawdę tutaj wszystko jest stabilne. Można sobie, na, tak jak mówiłam, przykleić jeszcze dla jak ktoś jest e, mniej pewny, że to się utrzyma. Ale można też mocniej zdrutować. Ja to tylko tak pokazowo Wam pokazałam, jak to zrobić. E, jakoś specjalnie się tutaj nie, nie wysilałam, ale i tak jest stabilny, bardzo fajnie ten wazon się prezentuje.
Kochani, bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję. Oczywiście zapraszam do mojego sklepu siedlisko drzewo kropka p l, tam dużo fajnych rzeczy jest w super cenach. Także zapraszam do zakupu i zapraszam do zamówień. Jeszcze do dwudziestego października przyjmuję, więc namiary do mnie są tutaj na dole. I ja bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia! Pa!